Hej kochani, tutaj Daniela. Chciałabym dzisiaj poopowiadać o moim wieczorze panieńskim. No było przepięknie. Co prawda za dziecka marzyłam o czymś innym, bo zawsze myślałam, że będę właśnie w welonie, pójdziemy na imprezę, będę tą gwiazdą po prostu, że przyszła panna młoda, no to gwiazda. Ale są czasy, jakie są. Panieński miałam tydzień przed ślubem. Czasy maseczkowe, więc no stwierdziłam, że jednak lepiej będzie, jak spędzimy ten wieczór po prostu z dziewczynami na spokojnie, a nie będziemy się pchały gdzieś do ludzi. Bałam się, że któraś z nas zachoruje, bałam się, że ja zachoruję, to wtedy Artur by automatycznie był na kwarantannie jeszcze dłuższej. Bałam się, że któraś z moich dziewczyn zachoruje i po prostu wiadomo, to są osoby, bez których nie wyobrażam sobie ślubu i wesela. No i chciałam, żeby były i po prostu no bałam się, że kogoś zarazimy albo że my będziemy chorzy, nawet nie będziemy wiedzieli i że później pozarażamy gości. Dlatego zdecydowaliśmy się bez imprez, ale super, było przepięknie. Wiem, że dziewczyny też dużo włożyły w przygotowania i chciałam im w ogóle podziękować tak samo za organizację tego. I zrobiłam takie małe szampaniki, znaczy szampaniki, nie, małe wina. Kupiłam małe wina, bo szampanów nie mogłam nigdzie znaleźć. Przydekorowałam je brokatem. Później wiadomo tam, żeby bardziej zastygło, żeby to było twarde, nie odpadał ten brokat. Jakoś tam owinęłam kokardką, dałam jakąś czekoladkę. Jako taki prezent ode mnie po prostu za nich, że są ze mną w tym dniu. Jeżeli chodzi o panieński, to ja postanowiłam nie zostawiać tak typowo świadkowej po prostu z tym samej. Postanowiłam utworzyć grupę na Messengerze. Dodałam wszystkie dziewczyny, które po prostu tak jakby zapraszam, <laughs> które mi to zorganizują. Dodałam je. Moją świadkową i dwie inne koleżanki ustawiłam jako administratorki tej grupy. Nadałam im tam wszystkie uprawnienia, już nie pamiętam, co tam było. No i sama usunęłam się z tej grupy. Tam tak naprawdę narzuciłam im termin, no bo w przeciągu 3 miesięcy przed każdy weekend, w każdy weekend coś było i nie mógł być inny termin. To musiało być tydzień przed. Dziewczyny zorganizowały to w ten sposób, że miałam wsiąść do auta z zamkniętymi oczami, z zawiązanymi przepaską oczami. No i Artur mnie zawiózł. No i tak naprawdę wyjechaliśmy, skręciliśmy w prawo, czyli tak jakby do innej miejscowości. W ogóle pojeździliśmy po tej... Ja już nie wiem, ja już zgubiłam, po prostu już nie wiedziałam, gdzie jestem. Ja ogólnie mam dobrą orientację, ale specjalnie chciałam się wybić z tej orientacji. Nie myślałam, coś tam zagadywałam, żebym tylko nie wiedziała, gdzie jestem. No i zawiózł mnie do miejsca, tak naprawdę wróciliśmy do naszej <laughs> miejscowości.
No i weszłam. Dziewczyny ściągnęły mi opaskę. Przepięknie, po prostu girlanda z balonów. Wszystko na paletach, jakieś koce, poduszki, tak typowo pięknie boho. Dużo lampek, dużo lampionów, dużo świeczek. No, przecudownie. Dostałam też od dziewczyn masę prezentów, z czego najlepszy, naprawdę najlepszy, to jest to, że był z nami fotograf. Po prostu była dziewczyna, która robiła zdjęcia. No i te zdjęcia są przepiękne. No i w sumie to jest taki dla mnie chyba najlepszy prezent. Ale poza tym jeszcze dostałam wino. Dostałam taki album Wieczór Panieński Danieli i Data. Też właśnie fajnie spersonalizowany. No i tutaj sobie powklejałam też zdjęcia z Panieńskiego z moimi dziewczynami. Tak naprawdę nawet zapomniałam. Byłam chyba miesiąc przed u mojej świadkowej na paznokciach i tak ja tego nie pamiętam, ona mi to opowiadała. No, że zastanawiałam się, czy nie kupić sobie szlafroka z napisem Panna Młoda do tych zdjęć. No i tak naprawdę 2 dni przed panieńskim mówię, piszę do dziewczyn, ej, chyba sobie kupię taki szlafrok. Weź tam zapytaj, czy twoja, ktoś tam bratowa nie ma odsprzedać. I tak dziewczyny mówią, no dobra, zapytam, zapytam. Ale coś cisza, to ja zaczęłam szukać na własną rękę. No, to się okazało, że właśnie dostałam taki szlafrok i tak mnie zniechęcały, żebym sobie przypadkiem nie kupiła. Dostałam jeszcze świecę, przepiękną, przepięknie pachnącą świecę. Po prostu otworzyłam prezent, no to pierwsze co ten piękny zapach z tej świecy. No i dostałam bieliznę, tak, także Artur też był zadowolony. Kiedy już usiadłyśmy, właśnie zaczęłyśmy, ja standardowo musiałam wszystkiego spróbować, zaczęłyśmy jeść. W ogóle ja myślałam, że dziewczyny zamówiły catering. Po prostu wszystko było tak pięknie wykonane, takie tak naprawdę tak typowo jak zamówione. A się okazało, że po prostu się podzieliły. No i przepięknie, po prostu jakieś tam mini przekąski, jakieś mini burgery, tutaj jakiś chleb ziołowy, jakieś po prostu takie no, super rzeczy. No i miałam co? <laughs> Słodki stół. <laughs> Tak, miałam słodki stół, miałam przepiękny tort z super toperem. Zaraz znajdę i Wam pokażę. Miałam piękny tort z takim super toperem. Wieczór panieński Danieli. Super, świetna sprawa. Ogólnie no przepiękny panieński. Mimo że nie pojechałyśmy na imprezę, naprawdę było super, po prostu przepięknie. No i najlepsze co to są faktycznie te zdjęcia, ta pamiątka. Myślę, że wstawię Wam kilka przebitek.
Bo po prostu no przecudne są. Właśnie jest z tym tortem, jak jestem. No cudowne. Moje dziewczyny naprawdę zrobiły super imprezę. Bawiłyśmy się do 4:00 nad ranem i naprawdę było wszystko, po prostu było ognisko. Tańczyłyśmy, do 4:00 tak naprawdę tańczyłyśmy. No wiadomo, piłyśmy, bawiłyśmy się, miałyśmy te zimne ognie, też mamy jakieś tam nagrania z tego. No było przepięknie, przecudownie, po prostu super, naprawdę. Bardzo dziewczynom dziękuję, bo to, co zrobiły, to jest wow. Dzięki za uwagę, pa!